Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner i to witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. No i dzisiaj będziemy robili coś mega, mega superanckiego, więc szybko zostawiajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, zaczynamy. E, na samym początku, co ja bym chciał zrobić? E, patrzcie, tutaj jest bałwan. Ej, bałwanie, e, jak ja cię strzelę, to co się z tobą stanie? Wow! Wow, patrzcie, mogę zostać bałwanem. <laughs> Nice, ej, dobra, nakładam to na siebie. Yy, uwaga, będę bałwanem, tylko co jest z tą teksturką? Ty, nie jestem bałwanem, tylko jestem jakimś yy, dziwnym stworem. No ale przynajmniej stawiają się, patrzcie, tutaj śnieg, o, on tu chodził. E, taki bałwanek, zobaczcie, ile możemy zrobić sobie, yy, a jak po wodzie? O nie, to się topię, o nie, uderza mnie. No tak, bo bałwany w wodzie, no to ogólnie padają. <laughs> Dobra, ej, słuchajcie, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie naprawdę super sprawa, bo mam e, end portal i słuchajcie, pójdziemy dzisiaj rozwalić smoka, e, Wither Skeleton Skull i spróbujemy rozwalić Withera. Więc moi drodzy, zostawiajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, ja, bałwan, Matruner, to wam mówię. E, no i patrzcie, tam jest w ogóle pająk. Ło, z pająka też wypadło! Wow, no to super, ej, no to super, już, już kiedyś było, e, zbrojka z pająka już kiedyś była na odcineczku, chyba tak mi się zdaje. Ale patrzcie, to jest super. Ej, dobra, spróbujemy pokonać tą świnkę, pa. Pyk, pyk. <gasps> Na hita. Wow, no to na hita, no to kozacko, naprawdę fajnie. E, dobra, upolujemy sobie, patrz to. Pyk. O tak, dobra, bierzemy jedzonko, pyk, jedzonko, dawaj mi tu. Na hita, patrzcie, pająk wszystkie moby praktycznie na hita rozwala. Jest mega mocny. Dobra, okej. O, widzicie właśnie jak atakuje, to jest taki atak. Specjalny atak, który do przodu mnie popycha. E, no i to jest w sumie to bardzo, bardzo fajne. E, no i co z takich rzeczy? Mega sprawa, że mogę się wspinać, patrzcie. Pyk, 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 wchodzę sobie na górę. Proszę bardzo, na spokojnie możemy sobie wejść na sam szczyt. O, świnka, dobra, świnka może mi się przydać, bo patrzcie. Pająk wchodzi na samą górę. Fajnie jeszcze jakby było da radę jakiś sieć ogarnąć, to by było w ogóle super. Ale czekaj, czy ja mam mniejsza, mniejszą ilość chyba mam serduszek, tak mi się zdaje. Dobra, włazimy tutaj. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałbym znaleźć naładowanego creepera. To jest bardzo, bardzo dla mnie ważne, więc będę dzisiaj chodził, szukał naładowanego creepera. Sprawdzimy, czy uda mi się znaleźć zbrojkę z naładowanego creeperito. Eee, Dobra, coś tu jest? Nic. Dobra, tutaj pyk. Okej, jestem tu. O, jedzenie! Tak jest. Dobra, pająk. Jako pająk to co? Mogę pływać? Mogę. Dobra, o tak, patrzcie, przyczaił się i pyk! I pyk! I pyk, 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 pyk. Dobra, jedzonko będzie. Pyk, zrobione. Superancko. No dobra, to teraz co najważniejsze. Tam jest wioska. Wow, wioseczka. Dobra, szukajmy creepera naładowanego. Czajcie, to musimy go znaleźć. Tylko nie wiem, gdzie, gdzie on jest. Okej, okay, dobra. Pyk, pyk, pyk. Zrobione dużo, dużo jedzenia. Od jakiegoś czasu już pada. E, ale powiem wam szczerze... Wow, jeszcze pioruny walą. Widzicie te chmury ciemne? To świadczy o tym, że to będzie naładowany creeper. Coś mi się tak wydaje. Tylko powiem wam, że patrzcie, pająk ma noktowizję. Jak ściągnę i to zejdzie, to patrzcie. Ło, jak pulsuje niebo i teraz będzie ciemno, patrz. Wow, ale dobra, nakładajmy to, będzie noktowizja i spróbujmy rozwalić tego creepera. Pa, chodź tu, chodź tu ty creeperze, a masz, a masz, o, na dwa hity. A nie, to był zwykły, zwykły creeperito. Dobra, a pająk czy coś mi zrobi? Wow! Dobra, na hita poleciał, dwa hity w sumie. Yy, dobra, tu jest creeper, tylko jakiś taki duży. Co z tym creeperem? Wow! Jaki ogrom... szeroki. <gasps> Jest! Patrz! Coś wypadło z niego. Co? Ej, wow! Oż ty dziadygo. Dobra, y, zbrojka normalnie z niego wypadła, patrzcie! Naładowany creeper zbrojka. O tak! Wow, patrzcie, jestem creeperem naładowanym. I co teraz ja mogę robić? Czekaj. Um, hold C. Dobra, przytrzymam C. Wow, jaki wybuch! Ej, to naprawdę jak naładowany creeper wybuchło. Jakie ogromne wybuchisko. Ja, patrzcie na to. Jaka dziura. Ej, to jest potężna postać. E, potężna zbrojka. E, dobra, a spróbujmy na przykład zombiaka tego pokonać. Tym naładowanym creeperem. Chodź tu, zombiaczku. O, pa. I teraz. Pyk. No dawaj! I co? Wow, jak wybuchło! No mega, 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 mega sprawa z tą zbrojką creepera. Tylko od razu głodny się robię, więc muszę upolować trochę e, owieczek. E, naładowany creeper coś potrafi jeszcze robić? Czekaj, co on ma za specjalności? E, bonus żadnych, tylko duża eksplozja. Okej, to pobawmy się jeszcze tą eksplozją. E, taką na przykład. Chodź, chodź.
Wow, ja wybuchłem też, patrzcie, wow. Ty, no to potrójnie wybuchło. Raz ten gość, później ja i później znowu ja. <laughs> No to ładnie, patrzcie, jakie dziury Creeper zrobił, wow. Dobra, ej, e, czas chyba iść spać, żeby nocka mi minęła. Ale ja bym potrzebował teraz łóżeczka. Tak, łóżko, zróbmy łóżko. Dzięki łóżkowi będziemy mogli... Łóżku, łóżkowi, co ja gadam. Dzięki łóżku będziemy mogli pójść spać i będzie normalny dzionek. I to będzie chyba najlepsza rzecz, żeby to ogarnąć teraz. Tylko czekaj, pyk. Eee, co zrobimy? Deseczki. Na pewno zrobimy crafting. O tak. I idziemy spaćku. Tak w dzień w Minecrafcie da się spać. Czajcie to? Tylko że musi padać deszcz. No, ja jako zombiak creeper mogę iść spać. Dobranoc. No dobra, um, już jest, patrzcie. <laughs> Przestaje padać. Super. Um, no to co teraz? W takim razie ja bym proponował poszukać innych mobków. Um, na pewno te zbrojki już mi się nie przydadzą, tego nie chcę. Um, na pewno nie chcę. Ta zbrojka może jeszcze się przydać, tego nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. To jeszcze może jakoś się przydać ku. No i spróbujemy, słuchajcie, dzisiaj wejść do endu. No i zdobyć zbrojkę smoka i withera. To będzie najlepsze, co może być. E, no dobra. Zanim jeszcze pójdziemy do endu, poszukajmy jeszcze czegoś fajnego. E, creepera? Może z creepera wypadnie zbrojka, ale już było z creepera odcineczek. E, fajna sprawa, ale no te creepery już nie dają takich zbrojek fajnych jak wcześniej. No trudno. <laughs> e, co to jest? To jest grzybek? Grzybek sobie rośnie, spoko. E, poszukajmy jeszcze czegoś, może coś znajdziemy. Tu jest owieczka, pyk. Wow, też na hita ginie. Ej, to ta zbrojka też jest całkiem spoko. Wow, patrzcie, co to jest? Fantom! Co tu robi fantom? Przecież fantomy latają. A masz, a masz, pająku. Wynoś się ode mnie, masz. Dobra, ej, tu był zbrojka fantoma? Ej, fantom? Przecież fantom jest w nocy. A, bo padało, patrzcie. Wow, jestem fantomem latającym. Ty, czy ja potrafię latać? Wow, potrafię. Okej. Okay. Okej, patrzcie, ja potrafię teraz latać. Jak prawdziwy fantom. Okej. No to teraz, no to, no to może być. Ale jakie łapy on w ogóle wielkie ma. <laughs> No mega, mega sprawa. Tylko teraz, yy, jakby tu ogarnąć, słuchajcie, może by faktycznie ogarnąć sobie Withera, spróbować go pokonać, bo bez tego nie zdobędziemy zbrojki. Um, w, no nie zdobędziemy zbrojki Withera, to jest teraz ważne. Tylko patrzcie teraz, lecimy na samą górę i Phantom nurkuje, pyk, jest, dobra, e, to co, robimy tą zbrojkę? Zbrojkę Witherową? Dobra, tylko potrzebuję to i to. E, może sobie zjedzmy, żeby nie zepsuć tutaj krajobrazu. I uwaga, uwaga, teraz pyk. Ty, a w ogóle to się powinno robić chyba pod ziemią, tak mi się zdaje, tak słyszałem. E, więc poszukajmy sobie jakiejś kryjówki, czy coś takiego. Może tutaj, o, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa i trzecia główka. Pro, proszę, poproszę trzecią główkę. Wow, Wither powstał! Jaki... Nie, no teraz to będzie z nim przewalone. Ty, czy ja dam radę mu go pokonać? Nie wiem. Spróbujemy. Wow, no dobra, to z Witherem nie będzie tak prosto. Dobra, ee, mam trochę strzał, ale patrzcie, zablokował się. Nice! Wow! Nie! Prosto na mnie wyskoczył. Wow, Witherze, uno, wylataj. A masz, Witherze! A masz! Kurczę, jest to, powiem wam szczerze, że naprawdę yy, dziwny, bo jakiś napis się nad nim pojawił. Chodź tu, zaraz cię rozwalę. Wow, jakieś robi manewry. Ej, przyblokował się. Co z nim jest? Ej, jest! Pokonałem Withera. O kurde. E, zbrojka z Withera, czajcie to? Ej, mam zbrojkę z Withera. No to teraz, w tym momencie, patrzcie na to. Zbrojka z Withera, która daje mi praktycznie nieśmiertelność. Ile serduszek. Eee, no to jest coś mega, mega mocnego. Wow, ej, to ja co, mogę teraz sobie latać? Mieć dużo, dużo serduszek? Coś jeszcze? Ej, musimy zjeść, żeby się podrodzić trochę, żeby regenerację mieć i będzie się teraz regenerowało. Co on jeszcze ma? Um, hold C to shoot blue y, Wither Skulls. No i co? I jak tutaj z tymi Wither Skullsami strzelać? Nie wiem, ty, nie działa. Um, dobra, i co? Wow, jak wolno, widzieliście to? Wither. O kurcze. E, na przykład chcę w tą owcę strzelić. No i co? Jak ja mam strzelić? Wow! Jakieś głowy lecą, patrzcie! Co się stanie? Co się stanie? Wow, wybuch!
Wow! Ej, no to teraz patrz. Ja mogę teraz strzelać tymi głowami Withera. Dobra, dawaj, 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 owca. Teraz owce, pa. Cyk, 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 cyk. Pum, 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 pum. I teraz będzie. Huk. Mocno. No to bardzo, bardzo mocno. Tylko jak widzicie, zbrojka naprawdę daje nam niby serduszka, ale muszę być cały czas pod regeneracją, żeby te, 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 to się wszystko leczyło. Mamy już trzeci rządek się zaczął regenerować, ale patrz, cyk, cyk, no dawaj i co? Dawaj, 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 dawaj. No strzelaj tymi czeszkami. O tak, dobra, owca ma przegrane. Pyk! Wow, tylko trochę wolno, powiem wam, leci. Myślałem, że trochę szybciej da radę tą, tą zbrojką yy, działać. Tylko czekaj, o, krowy! Patrz, czy doleci? Dawaj, chodź. Wither musi lecieć i on wtedy strzela. Okej, dobra, tutaj na pewno ta po tej... Okej. Krowa. Dobra, leci, pa. Cyk. Tutaj ta dostanie. O, dobra. Dobra, te owieczki, yy, krówki. Patrz, dostały. Co? Zginęła, bo spadła z wysokości chyba. Tak mi się wydaje. Ja! No to ta zbrojka jest przekozacka. Dobra, leć. Leć, leć. Ej, zatrułem ją, patrz. Ja tylko uderzam i patrz, ona dostaje obrażenia jakieś. A masz ty, a masz. Dawaj go, dawaj ją. Co tam za góry jakieś powstały, dziwne. Lamy! Ej, lamy też dostają obrażenia? Pa, ta mała też dostaje obrażenia i plują we mnie. Oż ty! Dziady go, patrz. Cyk. Pa. Pyk, pyk. Pyk, masz tu. Ty lamo. Dobra, masz wybuch. Prosto. Na ciebie leci. Pyk, widerowa czacha. Ha, ty, a w ogóle z lam czy wypada jakieś jedzenie? To by było super. Ej, pyk. Dobra. Podwójny strzał. Ile ona ma życia? Niezniszczalna normalnie lama. O, proszę bardzo. I teraz już chyba git. <laughs> No dobra, ej, to teraz najważniejsze. Powinniśmy polecieć, słuchajcie, do Endu. Tam w Endzie będzie smok i tego smoka musimy pokonać, żeby zdobyć zbrojkę. Tak jest, dobra, zginie? Dobra, nie zginęła, nie trafiłem. Dobra, a teraz? No no chodź! A masz! O tak, <laughs> o, o kurde, mocne. Dobra, lecimy do Endu, tylko e, czekaj, Wither szybciej biega czy coś? Nie, jakoś tak jak skacze, to tak dosyć wysoko, patrz. Pyk. Ha!
Dobra, to teraz tylko zrobić portal i przez ten portal przejdziemy. Pa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O, i teraz, proszę państwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ło, powstał portal! No, to teraz będziemy mogli sobie wylądować, patrzcie. Wow, dobra, wskakujemy? Wskakujemy. trzy, dwa, jeden, pyk na sam dół. I teraz, okej, mamy Ender Dragona. Ty, czy tylko uda mi się go pokonać? Oto jest pytanie, bo sam do końca nie wiem. Yy, będziemy musieli strzelać tutaj. Ło, co we mnie walnęło? Czaszki, powaliło was. Czemu we mnie atakujecie? Czekaj, o, teraz patrz. Tą czaszką tutaj. No i teraz wybuchnie to, wybuchło, nice. Dobra, mm, to teraz tak, tutaj czaszki na pewno strzelą. Wow. Dobra, zjedzmy. Rozwalamy wszystko. Co to to latające jest? Co to? A moje czaszki chyba poleciały. Hen daleko, czy mi się zdaje? No kurde, czaszki, mieliście traf-, miałyście trafić na ten kryształ. Wow! Co jest? Dobra, czekaj, o, teraz ta czaszka trafi na pewno. O, ta trafi na stówę. Pa. Pyk! Dostał obrażenia, masz ty. Dobra, lecimy z koksem. Dawaj, chodź tu. Chodź tu, patrz. Dostaniesz ode mnie, gościu, patrz, cyk. Cymbał, proszę bardzo. O, lądujesz, tak. Ląduj, przyjacielu. Proszę cię bardzo. Teraz to tak, możesz lądować. Jak ja cię tam zaraz rozwalę tymi główkami, to proszę bardzo. Wow, główki nawalają. A masz, a masz, wow, połowę życia. No, to dostał potężnie. Połowa żyćka tylko mu została. Proszę bardzo. Tak, e, Witherowa. A masz, a masz, a masz, a masz. Dobra, Witherowa główka jest naprawdę przepotężna. Patrz, teraz tak, tu. A masz, kurczę, Ender Dragonie. Jak wysoko, wow! Ło, udało się. Dobra, tylko raz go uderzę, tylko raz wystarczy go uderzyć. I moi drodzy, on będzie, będzie zatruty, tak jak Wither to robi, nie? Zatrucie. Chodź, chodź, smoczku, chodź. No to teraz y, ostatnia szansa jest! Y, czy pokonałem? Jest, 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 patrzcie na to! Smoku, ko, to twój koniec, patrzcie, rozpada się. Tak jest! Przepięknie, patrzcie. Oż ty! Normalnie, smoku, pokonaliśmy ciebie. Masz ty. No to tylko znaleźć moją zbrojkę. Nie, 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 jest zbrojka, tylko nie strzelaj w nią. Jest, widzę ją. Haha, mamy kolejną zbrojkę. Patrzcie, który level będę miał, jeśli smoka pokonacie. Patrz, cyk, sześćdziesiąty będzie?
Będzie na spokojnie. A siedemdziesiąty? Może siedemdziesiąty jeszcze troszkę, to jeszcze troszkę, tak siedemdziesiąty jakby był. No to by było super, pa, sześćdziesiąty drugi. <laughs> Mega, ej, to teraz tylko została mi zbrojka, patrzcie. Naszego Ender Dragona. Ostatnia. Cyk, cyk i... Gdzie jest Ender Dragon Boots? Dobra, mam, patrzcie. Dobra, co Ender Dragon robi? Wow, co się z nim dzieje? Ej, bo z Ender Dragon padł i teraz on, patrzcie, co on robi. Jakieś cuda niewidy, ty. Normalnie, yy, Ender Dragonie, co ty robisz? Co to ma być? Czekaj, ym... Dobra, wyjdźmy stąd i teraz zobaczmy. O, moje, moje jajo. O, o, nie chcę cię. Ty. Ej, ja chcę jajo. Gdzie jest jajo? Pa, pyk. O, tu. Jajo! Yy, wiem, że pistonami da radę je odkryć, yy, wyciągnąć, ale ono się teleportuje. Wow! No nawet jak smokiem jestem, to się teleportuje. No myślałem, że zbiorę. Jak mam taką kozacką zbrojkę. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Nie wiem, co się stało z tą zbrojką Ender Dragona, ale wygląda na to, że się trochę zbagowała. Dobra, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco, pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam również na moje pozostałe kanały matruner kropka p l Minecraft i matruner kropka p l Memy. Także wbijajcie, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Ehm, no i co? Do sklepu matruner kropka teetres kropka com, na Instagrama matruner kropka p l. No i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa! A jak zbrojkę ściągnę, to... To matruner się trzęsie. Dziwne. Do zobaczenia, pa pa!